Szkolenia nie jest przypadkowe, choć kusiły nas ładne wakacyjne klimaty i krajobrazy, to wybraliśmy i skorzystaliśmy z zaproszenia Państwowej Straży Pożarnej. Jesteśmy na poligonie jednostki z Nowego Sącza. Mamy tutaj dostęp do symulacyjnych warunków, od ruin po wraki samochodów, korytarze podziemne, trudne przejścia i jest to doskonały teren do ćwiczeń. Możemy sobie przetestować zarówno nas, nasz sprzęt do wyciągania poszkodowanych, jak i własne zgranie zespołu i umiejętności związane z technikami wyciągania poszkodowanych z trudnych miejsc.
Pierwszy dzień, czyli piątek, był poświęcony sprawom logistyki, czyli rozwijaniu obozu oraz testowaniu sprzętu. W tej chwili jesteśmy na etapie decyzji sprzętowych, szykujemy sety sprzętowe, szykujemy rozwiązania, które będziemy już w realu stosować na wyjazdach misyjnych. I po to był ten pierwszy dzień, czyli pełne rozwinięcie pełnego obozu, obo-, namioty mieszkalne, namioty medyczne, namioty magazynowe, cała logistyka, całe zaopatrzenie. Wszystko mamy na swojej głowie. Jesteśmy niezależni od zewnątrz, czyli pociągnęliśmy wodę, podłączyliśmy własne zasilanie, prąd, prąd z solarów, prąd z generatorów, jedzenie własne, liofilizaty i działamy.
Dzięki temu, że zbudowaliśmy swój obóz zupełnie od podstaw, myślę, że udało nam się przećwiczyć to, jak będziemy funkcjonować i jak będziemy pracować na faktycznych już wyjazdach.
Za moimi plecami znajduje się gruzowisko, gdzie są szkolone między innymi psy do poszukiwań, jak i tutaj również ćwiczą jednostki średnia oraz ciężka Straży Pożarnej do poszukiwania ludzi zaginionych. I dzięki ich uprzejmości mieliśmy właśnie okazję również w takich warunkach naprawdę ekstremalnych, katastroficznych, gdzie znajduje się wiele zawalonych elementów czy gruzowisk, czyli miejsca, w których docelowo nasz zespół będzie kierowany. Także mogliśmy tutaj sprawdzić swoje umiejętności, które nabyliśmy na poprzednich szkoleniach.
Dzień drugi, dzień czysto medyczny, który postanowiliśmy poświęcić przede wszystkim na postępowanie w urazach. Ocena pacjenta urazowego, ewakuacja pacjenta urazowego, zabezpieczenie funkcji życiowych pacjenta urazowego oraz przekazanie go zawodowym służbom medycznym.
Dzień szkolenia to komunikacja. Zespoły Emergency Medical Team muszą być niezależne również komunikacyjnie. W sytuacjach katastrof bardzo często lokalna sieć G S M jest albo przeciążona, albo uszkodzona. Dlatego też Zarówno musimy mieć kontakt pomiędzy sobą, jak i ze światem zewnętrznym i temu służy dzisiejsze szkolenie. Dysponujemy w zasadzie każdym rodzajem łączności, który jest dostępny na świecie, czyli zarówno są to radia osobiste, jak i telefony satelitarne, jak również dostęp do internetu poprzez sieć Iridium. Szkolimy się, poznajemy sprzęt, zapoznajemy się z technologiami. Dla jednych jest to nowość, dla innych może mniej. Natomiast każdy członek zespołu powinien móc samodzielnie korzystać ze wszystkich tych technologii, do których mamy dostęp.